Witajcie najmilsi. Na weekend pragnę Wam zaproponować rarytasik. Z Robertem Kubicą rozmawiamy o tym, co czeka nas w nadchodzącym sezonie Formuły 1. Wnioski po testach, wnioski przed pierwszym wyścigiem, czy Mercedes będzie słabszy, czy nie będzie słabszy, czy Red Bull ma szansę, czy nie ma szansy, co tam słychać w Alfie Romeo. Parę zdań na temat Marcina Budkowskiego, na temat Fernando Alonso. Dużo ciekawych wątków przed rozpoczęciem tego sezonu w tej rozmowie, na którą teraz Was już serdecznie zapraszam. Oprócz tego jeszcze chciałem Was zaprosić przy okazji na niedzielę. Planujemy zrobić z Aldoną Marciniak live, którego już dawno nie było, Czary Mary Live na temat Formuły 1, na temat sportu motorowego przed nowym sezonem Formuły 1, zanim oboje polecimy do Bahrajnu. Tak więc zapraszam Was teraz na wywiad z Robertem, a w niedzielę na live'ika. Do zobaczenia.
Chciałem spytać, czy śledziłeś testy w Bahrajnie? Czy miałeś na to czas?
Śledziłem trochę, tak. Wiem, że warunki były trudne i parę okrążeń widziałem z zewnątrz. Jakby nie śledziłem za bardzo jako stricte jako członek zespołu, jednego z zespołów, ale bardziej jako kibic i to, co się działo z zewnątrz.
Były to takie faktycznie wyjątkowo dziwne testy i ze względu na długość, i ze względu na warunki, na przygody. I zawsze wszyscy mówią po testach, że to tylko testy, że nigdy nie wiadomo, że przekonamy się na pierwszym wyścigu, ale prawda jest taka, że i kierowcy z zespołu wiedzą znacznie więcej niż chcą powiedzieć po testach, nieprawdaż?
Znaczy, czy wiedzą na 100%, to nigdy nie ma pewności. Można się domyślać i można mieć nadzieję.
Mhm.
<laughs> A nadzieja z reguły jakby się rozpryskuje w momencie pierwszych kwalifikacji. I tak naprawdę to wtedy jakby są <laughs> te wszystkie jakby rozmyślenia, analizy, można powiedzieć, idą na bok, a nawet momentami idą do kosza, ponieważ bardzo często zdarza się, że analizy potestowe to jedno, a później to, co się dzieje naprawdę w kwalifikacjach, to jest całkiem inny obraz i inna bajka. Ale można coś jakby wywnioskować. Z drugiej strony myślę, że warunki były bardzo trudne i też należy pamiętać, że w Bahrajnie po pierwsze było wietrznie, po drugie sam tor jest zawsze bardzo brudny. Okej, były testy F2, Formuły 2 bodajże tydzień wcześniej, Ale tak naprawdę też była burza piaskowa, która tak naprawdę, no można powiedzieć, że warunki były bardzo trudne. Nawet jeśli się wydawało, że tor jest czysty, to tak naprawdę poza linią optymalną wiatr też nawawiał sporo piasku, także nie były to łatwe, myślę, warunki. Dlatego też bardzo możliwe, że niektóre bolidy, które są łatwiejsze w prowadzeniu, kierowcy byli bardziej zadowoleni niż ci, którzy na przykład byli zawsze przyzwyczajeni do optymalnych jakby warunków swojego bolidu, do mnóstwo przyczepności, a tej przyczepności, można powiedzieć, nie było za dużo, a momentami naprawdę było bardzo mało w Bahrajnie.
No jeśli mowa o nadziejach, to wiele osób ma nadzieję, że to jest koniec pewnej ery i że tym razem będzie inny mistrz świata, żeby, jeśli chodzi o zespoły, jeśli chodzi o kierowców. A z kolei ze strony zespołów, a szczególnie Red Bulla, który był najszybszy, jest właśnie takie mówienie, że zaraz, zaraz, Mercedes to mistrzowie świata, że na pewno będą tam na górze. Czy patrząc od twojej strony, czy może być nadzieja na to, że będzie przynajmniej walka o Mistrzostwo Świata?
Zawsze może być nadzieja i myślę, że jeśli Mercedes będzie miał problemy, to ta nadzieja może się przekształcić w jakąś rzeczywistość, ale myślę, że tą nadzieję zawsze ktoś miał po każdych testach, przynajmniej przez ostatnie lata, po testach w Barcelonie. A tak jak mówię, zawsze pierwsze kwalifikacje jakby weryfikowały tą nadzieję. Także ja jakby podchodziłbym do takich konkluzji, czy też do analiz z dużym dystansem.
No.
Także myślę, że dla Formuły 1 byłoby to pozytywne, gdyby inne zespoły się jakby zbliżyły, czy też zawalczyły z Mercedesem. Ale myślę, że zespół Mercedesa, nawet jeśli by miał problemy, to potrafią bardzo szybko na te problemy reagować i pokazywali nieraz, że czasami wystarczy im parę tygodni, nawet już nie na torze, a poza torem i te problemy, które niby duże problemy, które miały, zostały rozwiązane. Także zdziwiłbym się, gdyby ten obraz się zachował też za ile? 10 dni? 9 dni? W sobotę w kwalifikacjach.
No tak, ale teraz mamy limity budżetowe, na przykład mamy ograniczony czas w tunelach aerodynamicznych i nowe bolidy na sezon 2022, więc tutaj Mercedes nie ma już takiego pola manewru jak kiedyś, prawda? Muszą wybierać to, co zrobią teraz przy tym samochodzie, to odbierają sobie z przyszłorocznego samochodu, więc może tu nadzieja.
A ja nie sądzę, żeby Mercedes miał takie problemy, jak to wszystkim się wydaje. Także
Aha.
momentami nam wystarczy parę sekund i bolid przyspiesza o nawet sekundę na okrążeniu, ponieważ przez te parę sekund wystarczy wyciągnąć kilkadziesiąt kilogramów benzyny z bolidu i nagle obraz się zmienia. Także momentami nie trzeba siedzieć w tunelu aerodynamicznym i jakby czasami jest to dużo prostsze niż się wydaje, szczególnie na testach. Także ogólnie, tak jak mówię, na pewno bolid nie był łatwy w prowadzeniu, ale też tak jak mówię, warunki były trudne. Fakt jest taki, że bolidy są inne niż w ubiegłym roku, ale umówmy się, to nie jest jakby to jest tylko lifting. Okej, regulamin się zmienił, podłoga jest dużo węższa, co powoduje no jakby może nie spore, ale obniżenie docisku. Automatycznie też trzeba było rozprowadzić inaczej ten docisk, ale myślę, że tak jak mówię, bolid, który miał naprawdę sporą przewagę i to nie chodzi tylko o jak to wszystkim się wydaje, o power unit, o silnik, a o docisk. Zdziwiłbym się, że nagle ten regulamin, ta zmiana regulaminu aż tak bardzo im ten docisk uciekł, ponieważ to nie jest aż taka duża zmiana. Będzie zupełnie inaczej w przyszłym roku, gdzie tak naprawdę bolidy to będą zupełnie inna konstrukcja i będą zupełnie inaczej wyglądały i tak naprawdę zespoły zaczynają od zera.
Czyli co do Mercedesa raczej nie wierzymy, a czy są jakieś pewniki, typu na przykład, że Red Bull i Alfa Tauri są niezawodne, stabilne, szybkie, czy to też złudzenie?
No są szybkie. Alfa Tauri tak naprawdę była zawsze w ubiegłym sezonie, pod koniec sezonu była bardzo szybka. Red Bull też, zresztą pamiętajmy, że Red Bull w Abu Dhabi to akurat ten bolid, ten zespół był najszybszy. Także to nie jest tak, że mówimy o czymś innym. Tak jak mówię, warunki myślę, że sporo jakby niektórym zespołom przeszkodziły, niektórym ułatwiły. Może nie ułatwiły, ale też niektóre bolidy mają mniejsze problemy. Z drugiej strony też należy pamiętać, że to są tylko testy. Jeśli zobaczymy na klasyfikację i poszczególne jakby odstępy pomiędzy bolidami, to tak naprawdę jakby te odstępy są dosyć podobne niż były przy niektórych bolidach, niż były w ubiegłym roku.
Tylko po prostu niektóre zespoły najprawdopodobniej nie koncentrowały się aż tak bardzo na pokazywaniu swojego potencjału lub też inaczej nawet nie chciały go pokazywać. Sam fakt, że w Bahrajnie końcówkę jeżdżono jakby przy sztucznym świetle, gdzie w ostatnią godzinę tor przez jedną godzinę może się nawet poprawić do sekundy, jeśli chodzi o warunki. Także tak jak mówię, ja bym jeszcze chwilę poczekał i tak naprawdę pierwsze wyścigi nam odpowiedzą na te wszystkie jakby analizy, czy też po prostu błędne lub poprawne analizy, ponieważ tak jak mówię, ja podchodzę do tego z dużo większym dystansem.
Sporo się dyskutuje o powrocie Fernando po 2 latach przerwy i są na przykład opinie, że po 2 latach to już nie wróci do dawnej formy, bo to trzeba ciągle jeździć i ciągle młode pokolenia. No ja jestem na przykład opinii takiej, że Fernando wyjdzie taki, jaki odszedł. Może nie od pierwszego wyścigu, ale że tego nie straci. A twoim zdaniem jest to możliwe, tak, żeby wrócił po prostu do tej dawnej formy, czy właśnie też uważasz, że ta przerwa już będzie ciążyła na nim?
Ja nie widzę powodu, czemu bym miał nie wrócić. I nawet nie potrzeba kilku wyścigów.
Mhm. Aha.
Tak, ja tak mówię, opinie można sobie, każdy może mieć własną opinię, ja się pytam tylko, ile tak naprawdę, na jakich faktach i na jakich jakby analizach są te opinie budowane. Czy to po prostu się bierze z tego, że komuś się coś wydaje. A tak naprawdę można też się spierać, czy Fernando Alonso przed odejściem z czasu McLarena był taki sam jak ten Fernando Alonso, który się ścigał w Renault 10 lat wcześniej. A on też cały czas jeździł. Tak naprawdę myślę, że najważniejszym elementem będzie to bolid i jak ten bolid będzie się zachowywał i jaki będzie miał, jakie będą możliwości tego bolidu. I od tego będzie sporo zależało, jak będzie wyglądał sezon Fernando. A jeśli chodzi o jego osobę, jego jazdę, to nie mam żadnych wątpliwości.
Ale skoro jesteśmy przy Alpine, to szefem zespołu de facto takim głównym jest Polak, Marcin Budkowski, patrząc na strukturę. Czy znasz Marcina Budkowskiego? Jeśli tak, to czy możesz powiedzieć parę słów, jakim jest człowiekiem?
Tak, znam. Jest bardzo miłym człowiekiem. Jednym z niewielu, z którym od czasu do czasu chodzę na kolację prywatnie, także ze świata Formuły 1. I bardzo się cieszę, ponieważ jakby nie było, jest to zawsze, przynajmniej ja odbieram jego nawet nie tylko rolę na dzień dzisiejszy, ale tak naprawdę to, co zrobił w swojej karierze przez kilkanaście lat, pokazuje, że jest bardzo utalentowanym człowiekiem i zna się na tym, co robi. I tak naprawdę można mu tylko życzyć jak najlepiej i trzymać za niego kciuki.
Mhm. A przechodząc do waszego...
I tak naprawdę dodam coś, że nie tylko sezon Fernando Alonso będzie zależał od potencjału bolidu, ale też sezon, <laughs> jak będzie sezon wyglądał i praca Marcina będzie też sporo zależała od tego właśnie, jaki będzie potencjał bolidu i zespołu.
A przechodząc do waszego obozu, do Alfa Romeo, na prezentacji w Warszawie dużo takich ostrożnych prognoz dla Alfy Romeo. Czy coś się mogło zmienić po testach? Bo tak jak się czytało wypowiedzi Kimiego i Antonio, to obaj mówią, że auto się poprawiło, że silnik jest mocniejszy. Kimi tam zastrzegał, że to wszystko, że na pewno auto jest szybsze, ale że to i tak będzie zależało od tego, jak się inni poprawili. Czy Alfa Romeo ma prawo podchodzić do sezonu z optymizmem?
Po pierwsze, nie myślę, że inni się poprawią. Fakt jest taki, że kto najmniej stracił, ponieważ po pierwsze bolidy są cięższe niż w ubiegłym roku regulaminowo. Po drugie, nie jest to dużo, ale ma to wpływ na czasy okrążeń. Po drugie, jakby zmiany regulaminowe, kilka zmian regulaminowych wpłynęło na spadek docisku, co też ma duży wpływ na czasy okrążeń. Opony, konstrukcja opon Pirelli się zmieniła. Też myślę, że na pewno nie będą szybsze niż w ubiegłym roku. Także to są trzy elementy, które myślę, że jeśli ktoś chce zobaczyć i myśli, że bolidy będą szybsze niż w ubiegłym roku, myślę, że może się zdziwić. Na pewno zespoły pracowały, żeby stracić jak najmniej i tą stratę zniwelować, ale pewnych rzeczy się nie przeskoczy, takich jak na przykład przyczepność opon, czy też waga bolidu. Z drugiej strony myślę, że wszystkie zespoły, które używały jednostki napędowej Ferrari, to właśnie w tej strefie mogą liczyć na duży postęp, czy też postęp. I myślę, że ten postęp został zrobiony przez ludzi z Maranello. Także myślę, że to właśnie ten element może poprawić naszą sytuację w porównaniu do ubiegłego roku.
Mhm.
Fred Vasseur mówił na premierze w Warszawie, że będziesz siedział w bolidzie jeszcze. Czy coś sam wiesz już na ten temat więcej? Kiedy, jak będziesz jeździł?
Nie, na dzień dzisiejszy jeszcze nie wiem kiedy dokładnie.
Mhm. To na koniec chciałem cię zaprosić do pewnej zabawy. Znaczy, w ogóle nie łudzę się, że można obstawić dokładnie kto który będzie, ale gdybyś mógł na przykład obstawić, które zespoły będą w pierwszej czwórce konstruktorów na koniec sezonu, to miałbyś taki pomysł?
Tak.
A?
<laughs>
Nie, bez kolejności. <laughs> Podzielisz się?
Mam powiedzieć?
No?
W kolejności?
Jak możesz, to jasne, ale wystarczy, że podasz cztery.
Mercedes, Red Bull, McLaren, Mercedes, Red Bull, McLaren, Aston Martin.
Aha. Czyli trzy Mercedesy, jedna Honda. <laughs> W skrócie, mówiąc po silnikach.
Ale to tak, no ale to ja wiem, to silniki akurat w tych zespołach myślę, że aż tak bardzo nie odgrywają roli. Myślę też, że Ferrari może się momentami wbić, ale raczej te cztery zespoły myślę, że będą w czołówce. Myślę też, że dużo będzie zależało od jakby Sebastiana Vettela, jak będzie sobie radził i czy się jakby czy nowe otoczenie pozwoli mu na jakby powrót do walczenia o czołowe pozycje.
A myślisz, że Sergio Perez będzie miał ciężko z Maxem?
Łatwo nie będzie miał. <laughs>
<laughs> Ale czy aż tak ciężko jak Alex? Czy z jego doświadczeniem i prędkością można liczyć, że będzie taki tam, gdzie Red Bull chce go widzieć?
Szczerze myślę, że kombinacja Max Verstappen w Red Bullu jest najgroźniejszą kombinacją, na jaką można trafić, jeśli chodzi o partnera zespołowego. Także na pewno nie będzie miał łatwego zadania. Myślę też, że tak naprawdę Sergio jest bardzo inteligentnym chłopakiem i już nie chłopakiem, facetem. I dokładnie będzie potrafił ocenić sytuację i myślę, że też mając pewne doświadczenie będzie już nie będzie musiał za bardzo udowadniać nikomu, tylko po prostu będzie musiał się skoncentrować na swojej pracy, a wykonując swoją pracę dobrze, na pewno nie będzie miał łatwo, ale myślę też, że będzie w stanie dowozić konkretne punkty, które na pewno Red Bullowi przez ostatnie sezony to właśnie to im brakowało, szczególnie też w walce z Mercedesem. Jest łatwiej walczyć mając dwa bolidy z przodu, też można jakby zmieniać strategię, można też jakby No i też zespół, z którym się walczy, musi mieć kontrolę już nie nad jednym autem, a nad dwoma, co jakby też utrudnia zadanie. Także myślę, że jest parę elementów, które będą naprawdę ciekawe. Też Ricciardo w McLarenie myślę jest elementem takim, który może sporo wnieść do Formuły 1 i zamieszać. Także na pewno Perez w Red Bullu, Ricciardo w McLarenie i Vettel w Aston Martinie są to jakby trzy aspekty i trzy elementy Formuły 1, które mogą sporo zamieszać i są pewną nowością, co jakby jest dodatkowym bonusem. Już jakby zawsze jest ta niepewność przedsezonowa i właśnie to gdybanie, a dodatkowo jakby mamy trzy zmiany, dodatkowo Sainz w Ferrari, także cztery zmiany w topowych zespołach.
No właśnie Ferrari nie wymieniłeś tej czołowej czwórce, czyli to jeszcze nie ten sezon? Nie wierzysz w Ferrari?
Ja wiem, czy nie wierzę. Myślę, że trzeba podchodzić do sytuacji realistycznie i jakby z reguły dawno nie byliśmy w padoku, ale jak wchodzisz do padoku, to zespoły są jakby rozstawione poprzez pozycję w ubiegłym roku i Ferrari jest jakby w tej drugiej połowie padoku i jakby bez dużych zmian regulaminowych myślę, że trzeba podejść do tego realistycznie i na pewno będą mieli mocniejszy sezon niż w ubiegłym roku, ale tak jak mówię, dystans, który musieli zniwelować, czy też zmniejszyć, żeby być konkurencyjni, jest spory i nie wiem, czy by aż było to aż tak możliwe, żeby zmniejszyć aż i zniwelować ten dystans do zera. Też jest pewna niepewność, jeśli chodzi o jednostkę napędową, ile udało im się poprawić ją, ponieważ to na pewno sporo im ułatwi zadanie.
Okej, to już na koniec ja chciałem się pochwalić, też wziąć udział w zabawie i chciałem obstawić 3 ostatnie miejsca na ten sezon. Nie wiem, czy ty się ze mną zgodzisz, ale tak na zdrowy rozsądek, moim zdaniem...
Ale to jest bardzo łatwe, także to nie trzeba być Einsteinem.
Tak? No ja widzę to tak. Ale się popiszę. Alfa Romeo, Williams, Haas.
<laughs> O kurde, gratuluję.
Tak?
Ja mam nadzieję, że się mylisz, ale jeśli spojrzymy na ubiegły rok i tak mówię, jakby na to, że Formuła 1 aż tak się bardzo nie zmieniła, myślę, że Alfa będzie w stanie częściej walczyć o pozycję bliżej pierwszej dziesiątki i automatycznie, kiedy będziesz bliżej pierwszej dziesiątki w wyścigach, gdzie się coś wydarzy, do tej dziesiątki możesz skoczyć częściej, ale tak mówię, jakby strata do zespołu, czy też nawet do najbliższego zespołu, czyli Alfa Tauri, w ubiegłym roku była bardzo duża, jeśli spojrzymy na punkty. Także no, na pewno nie będzie to łatwe zadanie, ale myślę, że realistycznie mam nadzieję, że nasz bolid będzie bliżej właśnie tych punktowanych miejsc niż w ubiegłym roku.
Super, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Długą i ten.
Dobranoc.
Trzymam kciuki. <laughs> Dobranoc.